W pudełku jest czterdzieści kul, wśród nich jest trzydzieści pięć kul białych, a pozostałe kule to kule czerwone. Prawdopodobieństwo wylosowania każdej kuli jest takie samo. Z pudełka losujemy jedną kulę. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że otrzymamy kulę czerwoną, jest równe. Musimy sobie tutaj na początek rozpisać wszystkie rzeczy, które nam będą potrzebne, czyli ile było wszystkich kul, ile było kul białych i ile było kul czerwonych. Wszystkich kul było czterdzieści, kul białych było trzydzieści pięć. Pozostałe kule to czerwone, czyli trzeba odjąć czterdzieści minus trzydzieści pięć, czyli kul czerwonych było pięć. I jak już to mamy ustalone, to liczymy sobie prawdopodobieństwo. I na pewno do mianownika musimy dać wszystkie opcje, jakie tylko tutaj mamy, czyli czterdziestkę. Tyle było wszystkich kul, a my musimy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że otrzymamy kulę czerwoną. Kul czerwonych było pięć, więc piątkę dajemy do licznika. No i mamy wynik, który trzeba jeszcze skrócić, bo takiego wyniku nie widzimy. To się skraca przez pięć, tutaj będzie jeden, a tutaj będzie osiem. To znaczy, że poprawną odpowiedzią będzie A.